Redakcja R N kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
A R N dot E U.
Pamiętacie sprawę z Bestceną? Wiecie, tą firmą, która znalazła genialny sposób na ominięcie podatków, tylko że tak naprawdę to nie. No to jak nie pamiętacie, to właściciele spółki zajmującej się obrotem elektroniką postanowili formalnie nie sprzedawać telefonów, a je wypożyczać. W podsumowującym całą sytuację artykule na portalu e-Poznań możemy przeczytać opinię Krajowej Administracji Skarbowej. Firma sprowadzała z zagranicy telefony komórkowe i sprzęt elektroniczny. Regulamin i warunki zawieranych umów były dla nabywców na tyle skomplikowane, że utwierdzały ich w przekonaniu, że dokonują kupna towaru, a nie najmu. Czynność ta była jednak księgowana jako wynajem i firma nie odprowadzała podatku V A T. Genialne, genialne. No chyba że weźmiemy pod uwagę, że właściciel firmy został właśnie aresztowany, a na koncie zabezpieczono na poczet zaległych podatków blisko cztery miliony złotych. Więc jeżeli szukacie w internecie okazji, to w porządku! Ale jeżeli coś się wydaje zbyt dobre, by było prawdziwe, to prawdopodobnie nie jest prawdziwe. Niektórym powinno się odciąć internet. Prawdopodobnie pomyślał jakiś pracownik U P C, zanim pociągnął wajchę i odłączył internet w połowie Europy Środkowej i Wschodniej. Otóż jak część z was pewnie wie, a niektórzy z pewnością doświadczyli na własnej skórze, kiedy dwudziestego szóstego lub dwudziestego siódmego kwietnia chcieli sobie posurfować po internecie, a jedyne co im się wyświetliło to tyranozaur w przeglądarce Chrome. Ale jeżeli jeszcze nie wiecie, to coś ostro chrupnęło po stronie U P C, czyli znanego dostawcy internetu w Polsce, ale nie tylko. Nikt też do końca nie wie, co się stało. W większości artykułów, do których udało mi się dotrzeć, wskazywane są jedynie sygnały użytkowników o obszarach odciętych od sieci, ale w momencie tworzenia tego materiału nadal nie ma oficjalnego stanowiska firmy co do tego, co było przyczyną awarii. Niemniej gorąco liczę, że przyczyną nie jest znowu jakiś biedny emeryt, który zalał serwery, bo ktoś w firmie stwierdził, że mm, przecież taniej będzie wynająć mieszkanie w bloku i zapełnić je kluczową dla działania firmy infrastrukturą. A potem zawsze można znaleźć emeryta i jeszcze pozwać go na czterysta tysięcy złotych, bo mu rura pod wanną pękła. A nie ma to jak podjąć kiepską decyzję logistyczną, a potem jeszcze stracić parę punktów P R. Dlatego z niecierpliwością czekam na doniesienia, co się stało tym razem. Tak jak wyrastający na fali elektrycznej rewolucji producenci e-samochodów nie mogą się doczekać, żeby urwać Tesli troszkę tego pysznego tortu. I firmy te nie stoją tylko z założonymi rękoma, ale depczą Elonowi po piętach. Dla przykładu, bardzo możliwe, że do tej pory nie słyszeliście o samochodach marki Polestar. Jest to marka należąca do dobrze wam znanego Volvo, jak i do mniej znanego chińskiego Geely, tudzież Geely, nie, nie wiem jak to przeczytać. Firma w zeszłym roku wypuściła całkiem udany i ciepło przyjęty samochód Polestar jeden. Sportowe, hybrydowe coupé. No ale hybryda to nie jest coś, czym Tesla mogłaby się szczególnie przejąć, nie? Za to całkowicie elektryczny samochód za zaledwie sześćdziesiąt tysięcy dolarów i to spod skrzydeł dużej firmy gwarantuje, że Elon już czuje na karku ciepły oddech chińskich inżynierów. Ponadto Polestar dwa, bo tak ma nazywać się najnowsza maszyna, wygląda bardzo dobrze. Tak, to nadal jest o dwadzieścia tysięcy dolarów więcej niż Tesla Model trzy, ale założenie jest takie, że ma bardziej celować, wiecie, w segment premium. W cenie możemy liczyć na zasięg około dwieście siedemdziesiąt pięć mil, czyli jakieś czterysta pięćdziesiąt kilometrów oraz moc na poziomie czterystu ośmiu koni mechanicznych. Tesla zresztą na początku robiła bardzo podobnie, zaczynała od segmentu premium, a następnie schodziła z ceną kolejnych modeli. Ale poza starymi rynkowymi wyjadaczami na miejsce wśród kształtującego się obecnie rynku elektryków czają się również młode tygrysy. Rar. <laughs> Co ja robię z tym formatem? Jak na przykład chińska firma xpeng, która twierdzi, że jej auto, sedan o nazwie P siedem, jest pod każdym względem lepszy niż Model trzy. Ponoć P siedem jest w stanie rozpędzić się do setki w ciągu zaledwie cztery przecinek trzy sekundy. Bateria daje zasięg większy o aż dwieście mil, a cena? Cena zaczyna się już w okolicy trzydziestu sześciu tysięcy dolarów. No i nawiasem mówiąc, ciężko nie zauważyć w linii nadwozia mocnej inspiracji zachodnim odpowiednikiem. Co prawda raczej nic nie wskazuje na to, żeby P siedem miał nagle powalić amerykańskiego giganta na kolana, ale z pewnością będzie nieprzyjemnym psztyczkiem w nos. Bo choć chiński producent planuje się skupić głównie na rodzimym rynku, nie jest tajemnicą, że Tesla również miała nadzieję na rozwinięcie skrzydeł w tym kraju. Zresztą to nie pierwsze starcie na tej linii. W zeszłym roku Amerykanie oskarżyli xpeng o skopiowanie kodu odpowiedzialnego za autonomiczne poruszanie się pojazdu, podczas gdy jeden z pracowników Tesli został bezczelnie przez Chińczyków podkupiony. Kurde, rynek elektrycznych pojazdów to nie przelewki. Ale mimo to cieszę się, że coś się z nim dzieje. Kto wie, jeżeli postęp będzie tak dynamiczny, to może już za dziesięć lat kupię sobie pierwsze elektryczne auto z martwą baterią. Jak ja w środku. To tyle moich rozmyślań na ten tydzień. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!